Witam wszystkie strzelce, lwy i barany. No i mamy pełnię księżyca. Raptem cztery dni temu jeszcze był nowy rok. No ale życzę Wam szczęśliwego nowego roku dalej. Więc mamy niechciane intencje, bo jest pełnia księżyca, czyli wypisujemy na karteluszce, zapalamy małą świeczunię, wypisujemy na karteluszce niechciane osoby, niechciane sytuacje, niechciane aspekty w naszym życiu i później, jak już skończymy wypisywać, czytamy to głośno. No, a na końcu palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Przy tym można powiedzieć swoją własną modlitwę do wszechświata i aniołków i rozpraszamy to po prostu na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat nad tym zacznie pracować, ok? No to tyle, jeśli chodzi o niechciane intencje, a teraz trochę o planetach. Więc Merkury jest w wodniku. Merkury będzie się po prostu cofał od dwudziestego pierwszego stycznia do jedenastego lutego. I bardzo Was proszę, nie kupujcie w tym czasie rzeczy elektronicznych, komputerów, czy też kuchenek, lodówek, samochodów. To wszystko po prostu odłożyć po jedenastego lutym. W międzyczasie mogą też i Wam fiksować te właśnie rzeczy. Także odłożyć to po prostu na później, po jedenastego lutym. Mars jest w rybach od dwunastego stycznia. Mars też jest w kwadraturze z Saturnem od piętnastego stycznia, a Wenus jest w opozycji z Jowiszem od dziewiętnastego stycznia. A pełnię księżyca mamy teraz właśnie w Raku. No więc, moje drogie strzelce, lwy i barany, rak, więc będziemy po prostu, nasze emocje będą dosyć duże. Będziemy na huśtawce, a przy tym jest po prostu dużo planet właśnie teraz koło nas i w czasie trwania tej pełni księżyca, więc co niektórych może nas dosyć twardo dotknąć, ale to tylko przez następne cztery do pięciu dni, także to i to minie. No ale powiedzieć po prostu muszę. No i pierwszą waszą kartą na miesiąc, a przepraszam, na następne dwa tygodnie do nowiu jest cesarzowa.
I to jest karta Wielkich Arkan. Także to jest karta na dłuższy okres czasu. I tu szykują ci się narodziny dziecka. To mogą być narodziny twojego, jeżeli jesteś kobietą i możesz jeszcze rodzić dzieci, lub też kogo, ktoś tobie bardzo bliski, czyli z twojego po prostu bliskiego otoczenia. Też może oznaczać dobrego partnera czy partnerkę, pełną miłości i uczucia i zrozumienia, a dodatkowo możesz dostać jeszcze propozycję małżeństwa, jeżeli oczywiście nie jesteś w związku małżeńskim. To będzie bardzo dobry i szczęśliwy związek. Albo się też możesz i zaręczyć. Drugą kartą jest znowu Wielkie Arkany. Na dłuższy czas. Słońce. Jeżeli miałeś lub masz problemy zdrowotne, to nastąpi absolutna poprawa. I możesz też zajść w ciążę. Także druga karta to już po prostu potwierdza. Lub może już jesteś w ciąży. A jak nie ty, to ktoś tobie bardzo bliski, z bliskiego otoczenia. I to dziecko będzie zdrowe i śliczne. Ostatnią arcykapłanka. I też to jest karta Wielkich Arkan. Kobieta, która cię po prostu skrzywdziła osobiście lub przy pomocy innych, będzie chciała tą krzywdę tobie po prostu naprawić. Jeżeli jesteś mężczyzną, nastąpi znacząca poprawa w twoim życiu osobistym i uczuciowym. Jak również zajdą u was czy u ciebie duże zmiany duchowe. Masz bardzo ładną kartę, Strzelcu, Lwie i Baranie. Mam nadzieję, że ta wiadomość o ciąży jest bardzo dobrą wiadomością dla ciebie. No i ostatnią kartą jest aniołek Fiona. I Fiona nam mówi, teraz, kiedy poprosiłeś anioły o pomoc, otwórz się na boskie wsparcie i asystę.
Należy ci się pomoc z nieba. No masz śliczną kartę, czyli wygląda na to, że zaczynasz nowy etap w swoim życiu. Bardzo dobrze. Cieszę się. No, jeżeli oczywiście to się może tyczyć, albo i nie, bo nie wszystkie znaki będą tym dotknięte. Niemniej jednak, jeżeli chcecie mieć bardziej dokładne położenie kart prywatnie, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem jest moja informacja, jest mój e-mail i moja strona internetowa. No i um, robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. No i nie jesteście wtedy związani z czasem. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dla tych w Polsce, zaznaczam, dla tych w Polsce dwadzieścia dolarów, a dla tych poza granicami kraju Polaków, którzy mieszkają i żyją i pracują poza granicami Polski, kosztuje to pięćdziesiąt dolarów. Zawsze pierw zapłacić, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących. Z reguły to do dwóch, trzech dni odpisuję. Ok? Także to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie mnie. Dziękuję moim subskryptom i ci, którzy jeszcze mnie nie zaprenumerowali, proszę mnie zaprenumerować. Bardzo się cieszę, że jest Was coraz więcej ogla- og- mnie oglądających i odpisuję też na każdy komentarz, jak tylko go dostanę. Ale cieszę się, że jest Was coraz więcej i dziękuję jeszcze raz. Proszę mnie zaprenumerować. No i do następnego razu, czyli do nowiu księżyca. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.